Cześć Krzywousciaki, witajcie w pierwszym odcinku TV Krzywousty. Dziś na tapecie wzruszające ślubowanie pierwszaków. Relacja z bezpłatnych warsztatów edukacyjno-kulinarnych. Gotowi na show? To lecimy! Czas na najsłodszą ceremonię w roku. Ślubowanie pierwszaków. 10 października nasza szkoła rozbłysnęła dumą i emocjami.
A teraz, Krzywousciaki, czas na gwiazdy dzisiejszego show, naszych najmłodszych bohaterów. Za chwilę zobaczycie krótkie wywiady z pierwszakami. Co czują, wychodząc do świata wielkich tablic i jeszcze większych przygód? Czy już wiedzą, jak oswoić potwora pod ławką? Śmiech, szczere odpowiedzi i zero filtrów. To będzie hit. Nie odrywajcie wzroku, bo te maluchy kradną serca. Gotowi? Wywiady startują już.
Jaka jest twoja ulubiona zabawa na przerwie?
Moja ulubiona zabawa to jest berek albo chowanego.
Kim chcesz być, jak dorośniesz?
Policjantem, bo chciałbym zostać policjantem, komendantem całej policji.
Dobrze, dziękuję.
Czy miałeś jakąś zabawną wpadkę na pierwszej lekcji?
Tak.
Jaką?
Że biegłem do ławki i ktoś mi potknął nogę, ale ja się nie wywróciłem, bo chodzę na judo.
Jaka jest twoja ulubiona lekcja i dlaczego?
Trzecio.
A co najmniej lubisz?
Czytanie.
Co byś zmienił w szkole, gdybyś był dyrektorem na jeden dzień?
Dłuższe przerwy.
Co było najfajniejszego w twoim pierwszym dniu w szkole?
Zobaczenie klasy.
Czy miałeś jakąś fajną, zabawną spadkę na pierwszej lekcji?
Nie miałem.
Jaka jest twoja ulubiona lekcja i dlaczego?
Polski, bo lubię pisać.
A co najmniej lubisz?
Angielski, bo nie lubię zastępstw.
Co byś zmienił w szkole, gdybyś był dyrektorem na jeden dzień?
Dał dłuższe przerwy.
Jak znalazłeś swojego pierwszego kumpla w klasie?
Zapytałem się go, czy chce pograć w piłkę.
Jaka jest twoja ulubiona zabawa na przerwie?
Granie w piłkę.
Kim chcesz być, jak dorośniesz?
Piłkarzem, bo bardzo dobrze mi to idzie.
Jaka jest twoja ulubiona lekcja?
Muzyka.
Jaka jest twoja ulubiona zabawa na przerwie?
Chowane.
Kim byś chciała być, jak dorośniesz?
Weterynarzem, bo bardzo lubię zwierzęta.
A teraz, Krzywołściaki, czas na rozmowę z kimś, kto zna się na maluchach jak nikt inny. Za chwilę zobaczycie wywiad z panią wicedyrektor Dorotą Słowik. Nie tylko wychowawczynią klas pierwszych, ale i najbardziej doświadczoną mistrzynią edukacji wczesnoszkolnej. Gotowi? Wywiady startują już.
Zaskakuje panią w pracy z pierwszoklasistami.
Wiele rzeczy mnie zaskakuje, ale najbardziej to, że z roku na rok dzieci są coraz mniej samodzielne, coraz mniej kreatywne, coraz bardziej wyręczane przez rodziców. No i z dyscypliną, o ile nie mam problemu, to trzeba powiedzieć, że są to dzieci coraz bardziej, w cudzysłowie mówiąc, rozbrykane.
Jaka była pani pierwsza klasa, którą pani prowadziła?
No było to dawno temu, to był 77. rocznik dzieci, czyli w 84 roku rozpoczęłam po raz pierwszy klasę. Dostałam ją po nauczycielce wcześniej prowadzącej, która odeszła na emeryturę.
Co się zmieniło od tamtych czasów?
No, zmieniło się wiele. Zmieniły się klasy, zmieniły się materiały dostępne do nauczania, zmieniła się technologia, zmieniły się Podręczniki, aczkolwiek mówię, wiele pomocy, które dzieci rozprasza. Niemniej jednak ja zawsze powtarzałam, że zadaniem nauczyciela w klasach 1-3 jest nauczyć czytać, pisać i liczyć. I żadne inne środki do tego potrzebne nie są. Wystarczy książka, zeszyt, ołówek, długopis.
Przenieśmy się do kuchni pełnej śmiechu i świeżych pomysłów. Mówimy o warsztatach edukacyjno-kulinarnych.
Czas na inspirującą historię, która udowadnia, że pasja nie zna emerytury. Zapraszamy Was do obejrzenia opowieści o projekcie Region w formie. Zdrowo, smacznie, regionalnie. Prosto od dań pań Henryki Chmurskiej i Małgorzaty Długosz. Gotowi? Opowieść startuje już.
Jesteśmy byłymi nauczycielkami, już w tej chwili w stanie spoczynku. Projekt jest to Region w formie, zdrowo, smacznie, regionalnie. Projekt obejmuje trzy etapy. Pierwszy etap to obejmuje tutaj zdrówko na talerzu, regionalna szamka w formie. Może coś na ten temat.
Tak, to regionalna szamka w formie, czyli my tu przygotowałyśmy dla dzieci, dzieci przygotowywały koreczki w różnej postaci. Wzorcowo żeśmy podawały jakie, ewentualnie twórczość była dowolna i różnorodność też dzieci. Będzie druga część tego Fit Sztos też będziemy gotuj na lekko, jedz do syta. To będziemy jeszcze miały drugi raz spotkanie z tymi samymi uczestnikami. Zrobimy to bardziej tak na słodko.
To już koniec naszego dzisiejszego szaleństwa w TV Krzywousty. Od ślubowania pierwszaków po kulinarne przygody z regionalnym twistem dziękujemy za uwagę. Ale hej, to nie koniec historii. Zapraszamy Was na kolejne odcinki pełne nowych historii, śmiechu i szkolnych niespodzianek. A Wy podsyłajcie pomysły na następne tematy. Co chcielibyście zobaczyć? Wywiady z superbohaterami z boiska, tajemnice biblioteki czy Wasze własne wyzwania? Dajcie znać. Razem zrobimy to show jeszcze lepszym. Do zobaczenia wkrótce, Krzywouściaki. Uczcie się, maszcie i bądźcie sobą. Krzywousty out.